Halo, halo, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Dzisiaj, słuchajcie, wbijemy 15 tysięcy pucharków, więc będziemy mieli mega boxa już z tej nowej alei, bo tą starą już ukończyłem. No dobra, więc dzisiaj wbijamy 15 tysięcy pucharków. Na początku zachęcam was do zostawienia łapki w górę, a jak nie subskrybujecie tego kanału, to polecam zasubskrybować, bo teraz będą mega często live'y i mega często odcinki, więc naprawdę fajnie, gdybyście te rzeczy zrobili. Więc tak, mamy jeszcze tu jakieś nowe wydarzenia, bo trochę nie grałem w Brawla, tak, przyznaję się. Więc mogliście mnie widzieć offline. W ogóle zapraszam do klanu. Mamy teraz 98 członków, więc fajnie, gdybyście dobili, bo nasz klan jest wysoko w topce, bodajże tam top 150. Dobra, nieważne. Mam tutaj mega boxa też do odebrania, w ogóle nie zauważyłem. Czy mamy coś w sklepie ciekawego? No nie za bardzo. Na razie nie będę nic kupował, więc tak. Może na początku otwórzmy se Big Boxa, słuchajcie. Big Boxa sobie otwórzmy. Uwaga, pierwszy Big Box. Mamy trójkę, więc coś może być, no i jak zwykle, słuchajcie, nie ma. No dobra, możemy też otworzyć sobie zaraz tego Mega Boxa. Więc tak, 100 monet i za tego Mega Boxa fajnie, gdybyście zostawili łapkę w górę. Nie zmuszam, to jest dobrowolne, ale bardzo by mi było miło, gdybyście właśnie tą łapkę w górę zostawili. No dobra, otwieramy. No niestety piątka. No ostatnio, słuchajcie, coś nie mam szczęścia niestety do tych megaboxów. Coś nie mam szczęścia. Dobra, Jackie, jeszcze Rico. I o, i Max. No i nie musiałam kupować oferty w sklepie, bo była za Max. Więc co? Wbijamy, słuchajcie, teraz 15 tysięcy pucharków, więc my się widzimy na arenie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na arenie. Niestety trafiła nam się najgorsza mapa. Trafiła nam się najgorsza mapa i od razu, no, przegrałem, tak jak widzieliście. No niestety na nim nie miałem laga, nie mam pojęcia czemu. Dobra, my sobie teraz rozwalimy te dwie skrzynki, słuchajcie. No i mamy dwie skrzynki. Czy kampić się opłaca? Nie, bo Sandy może rozwalać na przykład dwie skrzynki naraz. Nie wiem, czy Rico może... Nie no, na pewno dużo zadymiarzy może rozwalać dwie skrzynki naraz. Dobra, w ogóle też fajnie, gdybyście ten film udostępnili. Więcej osób zobaczy fajne filmy i ciekawy content. No dobra, ale mniejsza z tym, nie będę już o tym mówił. Dobra, lecimy. Jeszcze 6 zadymiarzy, nie wiem ile... Aha, dobra. Czyli... No nie no, gdybym go zaatakował mocniej, to może by ta Bibi zginęła, ale niestety nam się nie udało. Nie wiem, które miejsce musimy zająć, słuchajcie, żeby zdobyć te 15 tysięcy, ale walczymy. Nawet jak muszę tam zająć trzecie, ja chcę zająć pierwsze miejsce. Póki co mamy 3 power cubesy, więc nie wiem, czy to się uda. Dobra, nie może jeszcze jedna osoba zginie, żeby... Dobra, nie wiem, naprawdę nie wiem, które miejsce, bo przegrałem tą pierwszą gierkę przez tego na niego, ale naprawdę napiszcie w komentarzach, jak chcecie, czy jak napiszecie hashtag klęska czy urodzaj, to przypnę wam, słuchajcie, serduszko, ale to jest tak denerwująca, słuchajcie, mapa, że nie wiem, ja nienawidzę tej mapy, ja, słuchajcie, nie... No i właśnie.
Słuchajcie, co ciekawe, zabrakł nam jeden pucharek. Jeden jedyny. No mam dzisiaj troszkę nieszczęścia. Dobra, to już musi być 15 tysięcy, słuchajcie, to już musi być 15 tysięcy pucharków. Więc najpierw klasycznie wbijamy po te dwie skrzynki. Okej, dobra. Coś źle ja tutaj rozwaliłem, bo tam w sumie dłużej rozwalałem niż tą pierwszą, ale mniejsza z tym. Tu mamy Surge'a. W poprzedniej rundzie Surge mnie zabił, ale naprawdę go obijałem. Albo Surge jest naprawdę dobrą postacią. Dobra, może go tutaj dogonię jakoś. Kurde, no 800 HP, no nie wierzę po prostu. Dobra, ta Bigo zabiła. Więc tak, musi być szóste miejsce, albo tam siódme, nie wiem. I uwaga! Jest, mamy to, mamy to! Już nawet piąte, mamy, słuchajcie, 15 tysięcy pucharków. Brakuje mi Star Powera do Pam, Kiełka, Surge'a i Legend dwóch, czyli Leona i Crowa, więc zobaczymy. Pewnie nie wydropi nic, znając moje szczęście, ale słuchajcie, zobaczymy. Więc co? Ja biorę soczek. Nie biorę. Dobra, słuchajcie, udało się. Mamy 15 tysięcy, więc fajnie, gdybyście za te 15 tysięcy zostawili łapkę w górę. Bardzo by mi było miło. Uwaga, otwieramy. To jest oczywiście nowa aleja, przedłużona, bo było tylko pucharki były do alei. Są nie pucharki, tylko nagrody były do 14 500, a to jest nagroda za 15 tysięcy, więc otwieramy, uwaga! No i niestety Supercell, jak widzieliście, znowu nie dał mi postaci. Przynajmniej mamy 15 004 pucharki. No dobra. Więc tak, może sobie jeszcze jakąś gierkę zagramy. Dobra, w klubie nic, więc naprawdę to fajnie, gdybyście dobili. Dobijajcie również na Discorda. Tam już mamy ponad 100 członków. Lecimy teraz po 200 na Discordzie, ale już nie będę mówił o tym, bo chcę się skupić na kolejnych arenach, żeby tam wbijać 15 500 i tak dalej, słuchajcie. Więc co? Kogo wy chcecie sobie wybrać? Spróbujmy, słuchajcie, Poco. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, ile jest Power Cubesów na środku. Nie wiem, czy tam iść. No nie będę chyba ryzykował, bo nie wiem, czy to mi się opłaca, więc pójdźmy po te dwa może. Po te dwa chyba bardziej nam się opłaca, bo tam jakby wyskoczył jakiś El Primo czy Bull, to by mnie wyeliminowali z tej bitwy. Dobra, więc tu mamy 8-bita. Nie wiem, czy się go uda pokonać, ale on chyba jest, wiecie, silniejszy ode mnie. On jest silniejszy, więc nie będę się do niego zbliżał. Bierzemy ten soczek. Dobra, może teraz soczkiem nam wyjdzie. Tutaj, dobra, ale tutaj może nam ktoś wyskoczyć z krzaka, więc tu już atakuje. I teraz możemy w sumie już atakować na środek. Pewnie tu ktoś jest. Nie ma tu nikogo, zawsze słuchajcie, ktoś jest na środku. Pierwszy raz widzę taką sytuację, naprawdę. Tutaj mamy teraz Piper, okej.
Oj, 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 dobra, udało nam się. Więc tak, tutaj jeszcze Bull, jeszcze Bull. I tylko 3 zadymiarzy zostało, więc naprawdę Poco może być, słuchajcie, dobre. Przecież mam Star Powera, ale no. Dobra, Bull, chodź. Nie, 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 proszę nie. Dobra, leczę się. Nie no, gdyby nie to leczenie, to bym już dawno przegrał. No dobra, więc tak. Dwóch zadymiarzy do końca. O nie. Dlaczego te soczki są w tej grze? W ogóle patrzcie, ile dostałam żetonów z tej bitwy. 100 za wygranie, 3 razy starcie solo i 112, bo mam podwajacze, jest event z podwajaniem. I no, więc może będziemy jeszcze mieli kolejny stopień w tym odcinku. Zobaczymy. Dobra, stopień będziemy mieli, więc zobaczmy, kogo by to sobie wziąć. Może teraz spróbujmy Bibi. Niech będzie Bibi. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A co gdyby pójść na środek? Co gdyby pójść na środek? Dobra. Ty, nikt nie poszedł... A nie, a nie, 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 nie. Help. Help. To, że nie mogę mieć helpa, czyli pomocy, bo jestem na solo, więc no. Ale dobra, mniejsza z tym. Więc zobaczmy, czy tu kogoś nie ma. Dobra, nie, skamfem, bo że zrobiłem bardzo zły ruch, dlatego nie opłaca się iść na środek. Idziesz, nawet idziesz El Primo i nagle z wszystkich stron cię atakują i tak przegrywasz, więc ja, jak mam Jackie, to może idę na środek, albo Bulla, albo El Primo, ale nawet jak jesteś Bullem, to i tak mogą cię po prostu pokonać i potem po prostu stracisz pucharki. Jak na przykład jesteś na 30 randze i na 8 miejscu, to mega dużo tracisz. Dobra, 7 zadymiarzy do końca, ktoś mnie oglądał, wow, jestem popularny, no dobra. Dobra, szukamy jakichś zadymiarzy innych, chociaż nie no, nie uda nam się kogoś zabić, ale tu mamy dwie skrzynki, słuchajcie, więc sobie je rozwalamy. Nikt ich nie rozwalił. No kurde, no 20 HP, muszę tą Bibi ulepszyć, to nie będzie zostawało, słuchajcie, tych 20 HP. Dobra, 4 zadymiarzy do końca teraz. Szukamy, tu była Pam. Nie, tu była Jackie, oj, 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 oj. Nie, czemu tam nie ma ściany? Nie. Kurde. Dobra, żyję. O, niestety, już nie żyję. No niestety nie udało nam się tej ostatniej arenki. Więc widzimy się już w lobby. Przynajmniej mamy stopień karnetu na pocieszenie, więc tak. Otwieramy. Nie no, z Brawlboxa raczej nic nie będzie. Czwarta już chyba skrzynka w tym odcinku, więc otwieramy. No i 30 monet, czy będą jakieś fajne punkty? 4 do Tika, no dobra. O, i do Spike'a. Do Spike'a się przyda, więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz Mówię, żebyście wbili do klanu, bo są dwa wolne miejsca, a naprawdę już chyba 10 minut po tym odcinku pewnie wbiję kolejnych dwóch ludzi, więc jak macie czas, to dobijcie. Możecie też dobijać do klubu Polish Masters V2, to jest nasza akademia. Dobra, nie będę już o tym mówił, już za dużo o klanach. Ja wam, słuchajcie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No niestety nie dropnęliśmy z Megaboxa nic, z tych Megaboxów i Big Boxa i Brawlboxa. No ale to mniejsza z tym. Naprawdę fajnie, gdybyście zasubskrybowali ten kanał. Fajnie, gdybyście zostawili łapkę w górę, udostępnijcie ten film, wbijcie na Discorda. My, słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach z Brawl Stars. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!